Tak wyglądają reflektory przed czajniczkowaniem. Jeden, drugi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po. Tak wyglądają po zmatowieniu papierem degradacji. Tam było sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści, sześćset, tysiąc dwieście i bodajże dwa tysiące czterysta. I chyba na tym się skończyło. O ile się nie mylę. Bierzemy się za robotę i będziemy czajniczek brać. Szczerze mówiąc, nie do wiary. Tak wyglądała lampa przed, a tak wygląda po. To jest nie do wiary normalnie, że to naprawdę daje radę. Zobaczcie, no różnica jest kolosalna. Tu czajniczek. Zaraz wam pokażę, jak to się dzieje. Nie wierzyłem w to, że to da radę, ale to naprawdę daje radę. Ciekaw jestem, jak długo ten efekt się utrzyma. Patrzcie. No daje radę normalnie. To naprawdę działa. Jak się długo to utrzyma? Jestem ciekaw. To trzeba powtórzyć ze dwa razy i będzie efekt naprawdę wow. Ale różnica naprawdę jest. Patrzcie. Naprawdę efekt wow. Nie wierzyłem w to, że to wyjdzie, że się uda, ale się udało. Naprawdę reflektory są czyste. No jak długo? Zobaczymy. Są czyste. Na pewno lepsze niż przed.